Witam wszystkich. Dziś czeka nas bardzo ekscytujące wideo. Wybrałem kilka produktów, które zasługują na uwagę. Nie mogę się doczekać, aby Ci je pokazać, więc nie odchodź i dowiedzmy się razem, czym one są zaraz po piosence przewodniej.
Numer 4. Podstawa jest wyposażona w gumowe nóżki, co zapewnia maksymalną stabilność konstrukcji podczas użytkowania. Posiada system składania, który sprawia, że jest bardzo praktyczny, po złożeniu można go przechowywać w oryginalnym opakowaniu. System składania umożliwia przechowywanie go na niewielkiej przestrzeni. Akcesoria są trwałe i nie ulegają uszkodzeniu z upływem czasu. Wykonany jest z wysokiej jakości chilijskiego drewna sosnowego i stali. Akcesoria i szpikulce są wykonane ze stali z polerowanym chromowanym wykończeniem. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer 3. Jest to solidny i zgrabny uchwyt na szynkę. W zestawie z nożem do szynki Arcos, idealnym do krojenia szynki włoskiej i iberyjskiej. Ponieważ jest to konstrukcja składana, można ją przechowywać w małych pomieszczeniach. Można ją również myć w zmywarce. Gdy rama jest otwarta, ma wymiary 45 na 20 na 37 cm, a gdy jest zamknięta, zmniejsza się do 45 na 20 na 6 cm. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 2. Ten uchwyt na szynkę jest produkowany w Hiszpanii i wykonany ze starannie dobranych materiałów. Akcesoria żelazne są pomalowane czarną farbą epoksydową, a szpikulce są wykonane ze stali z polerowanym chromowanym wykończeniem. Ma wyjątkowe wzornictwo, które z łatwością wkomponuje się w każde środowisko kuchenne. Jedną z jego mocnych stron jest łatwy montaż konstrukcji. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 1. Jest to uchwyt do szynki wykonany z materiałów najwyższej jakości. Akcesoria są wykonane ze stali z polerowanym chromowanym wykończeniem powierzchni i szpikulcami ze stali nierdzewnej IC304. Dzięki systemowi tulei obrotowych szynkę można obracać. Ponadto konstrukcja umożliwia łatwe i wygodne cięcie w poziomie. Drewniane wykończenie powierzchni jest przyjazne dla środowiska. Jego wymiary to 53 na 19 na 30,5 cm. Link do tego artykułu znajduje się w opisie.